We are the Winx, come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic all the way. Let's sing it loud. We are the Winx, turn on your smile, get up and play. We're sparkling, we're wonderful, we're magic all the way. We're like the sky, flying together, shimmering bright, rising forever. Let's sing together. We are the Winx, come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic all the way.
Z pomocą Miele Winx udało się uratować gatunek magii wilków przed groźnymi, zmutowanymi grzybami z Limfei. Czarodziejkom pomagał również Amarok, magiwilk, którego połączyła magiczna więź z Florą. Misja Winx wciąż trwa. Czarodziejki muszą szukać kolejnych zwierząt do ocalenia.
Powrót do średniowiecza.
Nie powinnaś ich zmuszać, Floro.
Wcale nie zmuszam o ich.
<laughs>
Chcę tylko, by Amarok zaprzyjaźnił się z Pluskiem.
Obie tego chcemy. <laughs>
Musicie im dać trochę czasu.
Jeśli zostawimy to Pluskowi, nigdy się nie zaprzyjaźnią, więc... Patrz, kto tu jest, Plusk? Twój nowy, duży przyjaciel.
Widzisz? Udało się!
Nie, Plusk, nie bój się go.
Co ty robisz, Amarok? Natychmiast masz go przeprosić.
Nigdy z tego nie zrezygnujesz, prawda?
Tak samo jak Laila. Upiera się, by było tak, jak chce, czy to ma sens, czy nie. Ech. Tego zwierzaka w ogóle nie powinno tu być.
To tymczasowe rozwiązanie. I wiesz co? Naprawdę mógłbyś być dla niego trochę milszy.
Bardzo się staram, ale to taki brzydal.
O! Nie powinieneś tego przy nim mówić, Nex.
Ech.
O!
Tylko nie fotel! Nie! Szklanki! Nie książki! Nie, tylko nie kwiatki! Siad, Amarok! Niegrzeczny z ciebie magi wilk!
Uspokój się, Floro. Amarok nie zrobił nic złego, tylko się bawił.
A ten bałagan to żart?
Ej, co się tu dzieje? Strasznie hałasujecie.
<laughs> My się tylko bawimy. Prawda, maleńki? <laughs>
Przepraszam, że przerywam zabawę, ale musimy ruszyć do akcji. Roxy prosi, żebyśmy jak najszybciej przyszły.
Mm.
Cześć, dziewczyny. Pokażę wam, czego się dowiedziałam. Dobrze, mój maleńki. To planeta Ziemia. <laughs> Kotolotek to gatunek czarodziejskich zwierząt, które żyły na Ziemi w średniowieczu. Oczywiście jego futro było magiczne, więc...
Kotolotek mógł być zwierzęciem o pierwszym kolorze we wszechświecie.
Kalszara i Brafilius również szukają tego zwierzęcia.
Musimy go znaleźć, zanim zrobi to Brafilius za pomocą kamienia pamięci, który ukradł Roxy.
Natychmiast aktywujemy nasze kamienie. No, to jest Ziemia. Ale czy to właściwy czas?
Zobaczcie tam!
To zwierzę, które pokazała nam Roxy.
Co ono robi na plakacie?
To przecież właśnie on, kotolotek.
Łapcie go, leniwce!
Ktoś tutaj idzie! Kryć się!
Uciekł w tę stronę, kapitanie.
Właśnie, że nie! Widziałem, jak pędził tędy.
Nieudacznicy! Znowu daliście mu uciec!
Tak w sumie to pan też dał mu uciec, kapitanie.
Nie da się zaprzeczyć.
Jak śmiecie wy cwane fajtłapy! Ruszać! Musimy złapać magicznego kota!
Słyszałyście ich?
Jeśli chcemy uratować kotolotka, musimy szybko działać. Magia Winx! Butterflix!
Cudowne to, mam potężną moc.
Bloom! Czarodziejka smoczego płomienia!
Muza, czarodziejka muzyki.
Tekna, czarodziejka technologii.
Flora, czarodziejka natury.
Laila, czarodziejka fal!
Stella, czarodziejka słonecznego blasku!
W drogę! Ha!
Mamy cię, przebiegły kocie!
Teraz się policzymy!
Na co jeszcze czekacie? Bierzcie go, fajtłapy!
Ale my nie chcemy znowu dać mu uciec!
Przecież jesteśmy niedorajdami!
Ja sam to zrobię! Jestem specjalistą od łapania magicznych zwierzaków. Patrzcie i się uczcie. Najpierw powoli się do nich zbliżam, potem łapię zwierzaka.
Niesamowite, co?
Te lotki są bardzo ostre.
Zauważyłem to! Teraz jesteś mój, mały potworze.
Stać!
Kim wy jesteście?
Co, nie widzisz? Jesteśmy niesamowite, modne czarodziejki.
Macie zostawić to biedne stworzenie w spokoju. Nie zrobił wam nic złego.
Dostaliśmy rozkaz, aby uwięzić każdego, kto posługuje się magią. Co, jak widzę, was też dotyczy. Bracie!
On mówi do nas?
Już wolałem, jak nas wyzywał od niedorajt i tchórzy.
Bracie!
Nie wolno tak traktować czarodziejek!
Nie robią tego bez powodu, Stello. Oni się boją magii.
Muza ma rację. Musimy ich pokonać, nie krzywdząc ich.
Ja to zrobię! A ty dostaniesz za swoje!
Wiedźmy, czarownice, odwrót!
Niezły strzał, Stello.
Dzięki! Było fajnie!
O nie! Kotolotek zniknął!
Patrzcie, na każdym drzewie wisi plakat.
Poszukiwany. Schwytać tego kota natychmiast. Uwaga, stwór jest magiczny i bardzo niebezpieczny.
Ci ludzie chyba wierzą, że magia jest zła.
Na pewno nam nie pomogą. Musimy same znaleźć kotolotka.
Zanim zrobi to Brafilius. Ten zły czarownik może już tu być.
Świeci! <laughs> Świeci! <laughs> Świeci! Świeci!
Co ty tam bredzisz, Brafiliusie?
<laughs> Spójrz, Kalszaro, ten kamień jest... O! Nie! Stój, mój kamyczku, wracaj!
Ach.
Całe szczęście.
Ach. Ach. Kiedy się zapala, to znaczy, że jest aktywny. Chcesz mi powiedzieć, że zapomniałeś, jak go używać?
Nie, znaczy tak. Wiesz, zapalił się zupełnie sam. Minęło trochę czasu, nie jestem pewny, ale to może znaczyć, że...
Że Winx używają kamieni. Dlaczego nic mi nie mówiłeś? Musisz lecieć za nimi i przeszkodzić im. Aaaa! Nie zawiedź mnie tym razem, bracie! Jeśli umiesz!
Oczywiście, Kalszaro. Nie martw się, Kalszaro. Poradzę sobie z tym, siostro. Jak ja tego nie cierpię! Stój, ty głupi dronie! Nie, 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 nie! Czekaj na mnie! Domówiłem, czekaj na mnie! No tak, kapelusz! <laughs> Jestem geniuszem! <laughs> Gdyby Kalszara mogła mnie teraz widzieć. O! O! I co teraz zrobicie?
Kocie?
Gdzie jesteś?
O, kto wie, gdzie jest ten biedny, wystraszony zwierzak?
W głębi lasu wzbijasz swój lot. O proszę, nie uciekaj jeszcze stąd. Kim ty jesteś, przyznaj się. Czarodziejką, czarodziejką, wiem, żeś nią jest. Jam księciem jest, nie lękaj się mnie. Chodź, czarodziejko, chodź, pojaw tu się.
Chodź, czarodziejko?
<clears throat> I tak, na prośbę królewskiego syna, król i królowa powitali w królewskim pałacu 6 tajemniczych postaci. Scenariusz jest dobry, Orlando, ale kto zagra 6 czarodziejek?
Z pewnością nie ja. Ja już gram dwie role, zarówno króla, jak i królowej.
Ja też nie. Jestem księciem i muzykiem.
Dobra, ale ktoś przecież musi je zagrać.
Wiać, wiać, wiać!
Uniżenie witamy dzielnych żołnierzy. Pozwólcie, że wam przedstawię tęczową trupę. Mnie samego, minstrela Orlanda oraz szacownego dyrektora naszej trupy, sir...
Tak, tak, dobra. Radzę wam, byście natychmiast się stąd wynosili.
O.
Las jest zaczarowany!
Magiczne stwory i czarodziejki tutaj mieszkają!
Magiczne stwory?
Uciekajmy stąd szybko!
<laughs> Spokój. Nic nam nie grozi.
Będzie wam groziło, jeśli spotkacie tę wredną bestię.
Wspominaliście o czarodziejkach. Czy chcecie zagrać czarodziejki w naszej sztuce?
Możemy, kapitanie? Proszę!
Nie macie nawet o czym marzyć! Wracamy teraz do wioski! Marsz!
Orlando, a skąd wiesz, że to magiczne stworzenie nie jest niebezpieczne?
Kotolotek jest łagodny. Znam go. Kiedy byłem mały, Kotolotek odwiedzał mnie za każdym razem, gdy śpiewałem.
Chyba znalazłam kogoś, kto może nam pomóc.
Dziewczyny!
No?
Ej, dziewczyny!
Muzo, co jest?
Znalazłam kogoś, kto zna kotolotka. To chłopak Orlando.
No to na co czekamy?
Czekaj, Lajlo. Nie chcemy przyciągać niczyjej uwagi.
<laughs> Żaden problem.
I tego dnia... <clears throat> Nie, nie, nie. I tego dnia król i królowa wezwali swojego syna. Nie, nie, nie. I tak król i królowa wezwali syna. Też nie.
Mój ukochany synu, czyś naprawdę zobaczył czarodziejki?
Nie lękaj się, matko. To prawda. Czarodziejki istnieją i nam na pewno pomogą.
Wielkie nieba! Możesz powiedzieć jak?
I tak młody książę udał się nad zaczarowane jezioro i... Co? Czy to już koniec? Ty przeszuwający zdrajco, ty! Chodź tu! Wracaj do mnie! To nie jedzenie! To sztuka!
Nie trać głowy! Będziemy improwizowali.
Oj, tak. Dobrze, ale potrzebujemy więcej aktorów. Jak zaimprowizujemy 6 czarodziejek, a?
O?
O?
Witajcie.
O. 3, 4, 5 i 6!
Jest ich 6!
Wybaczcie. Ja i moje przyjaciółki chcemy was bardzo prosić o pomoc. Chcemy odnaleźć kotolotka.
W całym lesie wiszą plakaty, że niby jest magiczny.
A nas bardzo interesują magiczne stworzenia, więc...
Nie ma sprawy. Nazywam się Orlando i chętnie ci pomogę.
Muza.
Cześć, Muzo. Mogę was do niego zabrać już teraz, jak chcecie. Wystarczy mi lutnia. <laughs>
Ale najpierw musicie nam pomóc. Wystąpicie w naszej sztuce. Musimy jeszcze obsadzić kilka istotnych ról, więc...
A kogo mamy zagrać?
Będziecie czarodziejkami.
Czarodziejkami mówisz? Myślę, że na pewno będziemy w tym bardzo dobre.
Udało nam się!
O, mamy prawdziwą trupę! Świetnie, zbierajmy się!
Tak, szybko! Jedziemy do wioski! Mamy czarodziejki! Mamy nasze czarodziejki!
Wskakujcie na wóz, jeśli chcecie. Moje czarodziejki.
Myślicie, że nam dadzą garderobę, wizażystkę i w ogóle?
Stella, jesteśmy w średniowieczu.
Ta wioska jest bardzo daleko?
Podróż potrwa tyle, co pieśń.
W głębi lasu wzbijasz swój lot. O proszę, nie uciekaj jeszcze stąd.
Kim ty jesteś, przyznaj się, czarodziejką, czarodziejką, wiem, żeś nią jest.
Wkrótce Winx się przekonają, że średniowiecze jest bardziej niebezpieczne niż sądziły. Strażnicy z wioski będą kontynuowali łowy na kotolotka. Co gorsza, Brafilius też spróbuje pochwycić magiczne zwierzę, by sprawdzić, czy posiada ono moc potęgi.